Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Zapraszam wszystkich do medytacji Słowa Bożego na dwudziestą pierwszą niedzielę już w ciągu roku. Podejmuję temat Bożego Prawa, a jednocześnie Boga w życiu człowieka i w życiu narodu wybranego Izraela. Jozue, który został następcą wielkiego proroka i wodza, prawodawcy Mojżesza, przypomina Izraelitom, że zostali wybrani przez Boga, od, począwszy od Abrahama, że są narodem obietnicy, że są ludem szczególnie chronionym i wychowywanym przez samego Boga. I Jozue jako następca Mojżesza mówi tak do narodu, gdy ich zgromadził: gdyby wam się nie podobało służyć Panu, rozstrzygnijcie dziś, komu służyć chcecie, czy bóstwom, którym służyli wasi przodkowie po drugiej stronie rzeki, czy też bóstwom Amorytów, w których kraju zamieszkaliście. Ja sam i mój dom służyć chcemy Panu. Jozue stawia tu im pytanie takie retoryczne, ale zarazem wymagające, by się opowiedzieli, by zdecydowali, by ich decyzja była wyborem świadomym, przemyślanym, dojrzałym, odpowiedzialnym, by była decyzją, w której potwierdzą później życiem i postępowaniem swoje trwanie przy Panu, przy Bogu. Czytam dalej. Naród wówczas odrzekł tymi słowami: dalecy jesteśmy od tego, abyśmy mieli opuścić Pana, a służyć cudzym bogom. Czyż to nie Pan, Bóg nasz, wyprowadził nas i przodków naszych z ziemi egipskiej, z domu niewoli? Czyż nie On przed oczyma naszymi uczynił wielkie znaki i ochraniał nas przez całą drogę, którą szliśmy i wśród wszystkich ludów, pomiędzy którymi przechodziliśmy? My również chcemy służyć Panu, bo On jest naszym Bogiem. Naród deklaruje swoją gotowość trwania przy Bogu i teraz musi to zweryfikować swoim życiem, codziennym postępowaniem moralnym. To pytanie dotyczące Boga w życiu człowieka podejmuje też i Pan Jezus w Ewangelii, kiedy wyraźnie mówi Co służy życiu człowieka? Co to życie mu ocali? I dzięki czemu to życie uczyni wielką wartością tu już na ziemi, a zbawieniem w wieczności. Warunkiem tego odkrycia życia to jest przyjęcie Pana Jezusa i tego daru, który On da, czyli Jego pokarmu duchowego, czyli Jego ciała. Powiedział Pan Jezus: ciało moje jest prawdziwym pokarmem, a krew moja jest prawdziwym napojem. Kiedy usłyszeli te słowa Żydzi, zaczęli się buntować, a nawet odchodzić. I czytam dalej, a wielu spośród jego uczniów, którzy to usłyszeli, mówiło: trudna jest ta mowa, któż jej może słuchać? Nie mogli zrozumieć, nie mogli pojąć. Dla nich było to nie, nie do zrozumienia, bo patrzyli na to po ludzku, bardzo po ludzku. Brakowało im wiary, bo tę rzeczywistość tak ważną i głęboką i służącą człowiekowi można przyjąć i zrozumieć tylko dzięki wierze, która rodzi w człowieku postawę pokory, czyli zdolności przyjęcia niepojętego daru Boga. Bóg daje siebie w Jezusie Chrystusie i daje nam na, jako zadatek zmartwychwstania. I dlatego Pan Jezus powiada dalej: duch daje życie, ciało na nic się nie, nie zda. Słowa, które wam powiedziałem, są duchem i są życiem, lecz pośród was są tacy, którzy nie wierzą. Tu się rozgrywa dramat człowieka w wierze. Albo człowiek wierzy i z pokorą przyjmuje ten wielki dar, który daje mu życie wieczne, albo spogląda tylko z logiki ludzkiej, pozycji takiej doczesnej i wtedy to nie jest dla niego do przyjęcia. Ta prawda. Dlatego Pan Jezus też stawia to pytanie tak dramatyczne uczniom: czy wy też chcecie odejść? I wtedy Piotr w imieniu wszystkich pozostałych uczniów odpowiada: Panie, do kogo pójdziemy? Ty masz słowa życia wiecznego, a my uwierzyliśmy i poznaliśmy, że Ty jesteś świętym Bożym. Piotr w imieniu wszystkich uczniów deklaruje, że chcą pozostać przy Jezusie, bo do kogo człowiek pójdzie? Kto i co mogłoby go ocalić? Nie ma dla człowieka ocalenia poza Bogiem, poza Jezusem. Nie ma ratunku. Pozostanie mu tylko śmierć i rzeczywistość przegranej. Natomiast przyjęcie Jezusa jest przyjęciem życia, przyjęciem nadziei zmartwychwstania, czyli wejście w klimat zbawienia, które daje tylko Bóg, nasz Pan Jezus Chrystus.
To też prawda ta powinna kształtować cały wymiar naszego doczesnego życia. Ten intelektualny, ten duchowy, ten moralny naszego postępowania również. Podejmuje ten temat też święty Paweł w liście do Efezjan i mówi: bracia, bądźcie sobie wzajemnie poddani w bojaźni Chrystusowej. Czyli przyjmując naukę Jezusa, karmiąc się Jezusem, stajemy się zdolni do takiej miłości heroicznej, która jest gotowa pokonać i zdolna pokonać wszystkie trudności i przeciwności. To też mówi dalej: żony niechaj będą poddane swym mężom jak Panu, bo mąż jest głową żony, jak i Chrystus głową Kościoła. On zbawca ciała. Lecz jak Kościół poddany jest Chrystusowi, tak i żony mężom we wszystkim. Ale i dalej święty Paweł mówi: mężowie, miłujcie żony, bo i Chrystus umiłował Kościół i wydał za niego samego siebie, aby go uświęcić, oczyściwszy obmyciem wodą, któremu towarzyszy słowo, aby samemu, samemu sobie przedstawić Kościół jako chwalebny, nie mający skazy czy zmarszczki, czy czegoś podobnego, lecz aby był święty i nieskalany. Święty Paweł tutaj stawia małżonkom za wzór Chrystusa i Kościół. Tak jak Chrystus umiłował Kościół, czyli nas wszystkich, i oddał za nas życie i troszczy się o nasze uświęcenie, o nasze wieczne zbawienie, o nasze najwyższe dobro, tak i właśnie mąż ma tak miłować żonę, jak Chrystus Kościół. A żona ma tak odwzajemniać się w tej miłości mężowi, jak Kościół Chrystusowi odwzajemnia się w tej miłości, w tej czci i w tej miłości służebnej. Dlatego święty Paweł wprowadza jak gdyby taką rewolucję duchową w życie małżeńskie. Pomaga tę miłość od wnętrza odkryć i wydobyć jako największe, najwyższe prawo. Najwyższym prawem jest miłość, która ma swoje źródło w Bogu, zakorzeniona jest w Bogu. Tylko taka miłość jest miłością bezinteresowną i, u, i pomagającą budować prawdziwe szczęście doczesne i wieczne. Pozdrawiam wszystkich i zapraszam na Eucharystię. Szczęść Boże.